Dobrze, panowie, to kolejna szansa na Team of the Year. Kilka paczek mamy, kończymy FUT Champions i kupię jeszcze zaraz karnet premium, żeby też troszeczkę więcej paczek tutaj otworzyć. No, takie rozgrzewkowe średnie. Zobaczmy, może akurat jakiś cud 2 razy 8-1 się trafi i będzie karta Team of the Year. Masz już dość grania gównianym składem w EA FC 26 i chciałbyś, żeby ten skład koncepcyjny stał się twoim głównym składem? Jeżeli tak, to zapraszam cię na stronę partnera kanału, czyli fcoins.gg, do którego wszystkie linki znajdziecie w opisie. Fcoins charakteryzuje się szybką dostawą 24/7, średnio w 15 minut. Oprócz szybkiej transakcji gwarantują oni prawie 100% bezpieczność, a ponadto pokrywają 5% podatek EA. Jeżeli chciałbyś zakupić coinsy, to zachęcam cię do skorzystania z kodu promocyjnego OSKAR, który daje 5% więcej coinsów. A jeżeli chciałbyś sprzedać swoje coinsy, to również na stronie istnieje taka opcja. Także serdecznie Was zapraszam do opisu i pamiętajcie o kodzie OSKAR. Paczka 10 razy 8-4 plus za rozegranie jakiegoś tam turnieju TOTY. Czy będzie coś fajnego? Czy będzie niebiesko? Przekonajmy się. Uwaga, uwaga. Nie ma. Nie ma niebiesko. SP, że Joro jako pierwsza, nie, pani Dun. Harder i Renka, ale jest Inform, jest pani Brąz, jest Trenciur, jest sporo walkoutów całkiem. 1000 FP, zapraszamy. Przepustka premium zakupiona. Miejmy nadzieję, że tej przepustki premium uzyskamy w końcu jakąś kartę Team of the Year. No troszeczkę tego jest. Lothar Matthäus na wypożyczeniu, jakieś paczuchy są. Dobra, zaraz zobaczymy, co tam dalej. Oj, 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 oj. Jezus Maria, żeton draftu jeszcze. Gakpo? Dobra, jeszcze nie teraz. Nie, no są odebrane paczki. Dobra, jedziemy po kolei. Trochę tego jest. Nie jest jakoś turbo dużo, ale w takich paczkach może i będzie jakiś cud. Wymiennych dużo paczek jest, to spoko. 3 razy 8-2, no proszę, no. O, jest walkout, inform, fajnie, no ale skipper. Dobra, 2 razy 8-3 plus i zmierzamy do końca w tych paczkach. Dobra, rzadki piłkarz 8-4 plus, może pojedynczy. Dobra, 10 razy 8-1 wymienne. Jest walkout. Jest walkout. PO, Trencior, no to już zobaczmy, jak już idzie ten walkout, to zobaczmy go. Z Realem Madryt na pojedynczym. 10 razy 8, 2 plus wymienne, znowu za karnet premium. Pomarzenia. Jest walkout. Ale to nie to, po co przyszedłem. LP, pani Ból chyba. To jest. Będę oglądał Real, no pewnie. Na boku. 12 razy 8, 3, ostatnia paczka i kończymy FUT Champions w końcu. Jest złoty walkout. Ale to do skipa można zrobić, bo to jest chyba tylko Robert Lewandowski. Tak jest, to na pojedynczym jeszcze, nice. Dobra, 7-1 bilans, nie jest to zły bilans wychodzący, 7 meczy do końca. Niestety bez karty Toty. No, walczymy dalej, nie? Walczymy dalej. O, oprócz tego jeszcze ewolucja Van der Vena rozpoczęta. No trochę trzeba rozegrać, 10 meczy na niego, ale i tak jest dobry nawet teraz, nie? 7 meczy do końca, no. No jazda. Krzysztof! Here we go again! Kolejny tydzień z rzędu. Tydzień temu wygrałem. 3 tygodnie temu przegrałem. Jak będzie teraz? Składzik rywala. Czy Krzysztof ma TOTY? Ma Matuidiego ulepszonego? Nie ma TOTY. Nic się nie zmieniło w jego składzie. On ma 10-3 Ja mam 7-1, czyli on ma plus 7, ja mam plus 6. To tak trochę głupio nas dobrało, bo on jednak jest przy końcówce. Ale, o no i ten Timber, znowu on wrócił. Nie no, derby Twitcha zawsze są na propsie, nie? No, to prawda. Aj, dobra, dobra, piła. No, za bardzo bramkarze, my bad, my bad. Jude fucking Bellingham. Jezu, ten klasyczny schemat Krzysztofa, nie? Na tego tapina. Tak nie można. Ja mam za dużo, wiecie co, takiego... Nie powiem, że ja fory daję, ale staram się nie grać jak pizda przeciwko twórcom. Czyli wiecie, no nie zagram jakiegoś Frencha, nie będę grał jakichś takich piłek, tylko staram się taki normalny, ładny futbol przekazywać. Alexis Sanchez, aj! Dawaj, dawaj, Van den Venie. No! Nie, ja za ofensywnie gram z nim. On gra straszną defensywę. A ja wychodzę, przecież moja linia obrony stoi tam, gdzie jego linia obrony nigdy nie była. Jest. Nie ma. Kurde, znowu milimetry. Lamine Yamal! Tu, tu, walczymy. No dobry jest skubaniec. No cóż, ja jestem Barceloną, on jest takim Realem Madryt, no. Ja full offense, on wyczekiwanie i kontrowanie. Krzysztof gra po prostu poprawny futbol, nie? Dawaj, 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 Pogba. Gullit? Dobrze, dobrze, dobra akcja, 4-3, wracamy, wracamy, znowu gol różnicy. Dobra, też biegamy pomocnikami, zobaczymy, jak to pójdzie. Też biegam pomocnikami, no i proszę. No i <laughs> od razu się inaczej broni ten futbol, nie? I pomocnikami, no i proszę, no. Dawaj, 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 pięknie. Alexis, kurwa, Dudek. Kurde, na LS-a Gabriel Silva, zapraszamy. Lamine Yamal, 4-4. O, już tutaj powoli u mnie stres wchodzi, pewnie u Krzysztofa trochę też. Pogba, jak w ostatnim naszym meczu, Pogba! Decider, Decider! 5-4! Pieprzony game changer w meczach z Krzysztofem. Ostatnio też strzelił zwycięskiego gola. Czy historia zatoczy koło, panowie? Czy historia zatoczy koło? Kurde, nie, nie, Pogba. Ładnie, ładnie Van den Ven, ale to sięgnął skubaniec. Dobra, lecimy, lecimy. Ale spieprzył tego lasta, niesamowicie go spieprzył. Znowu, znowu jednym golem i znowu po comebacku. 8-1 bilans, panowie. GG, good game, Krzysztof. Mówię, jedyna zmiana, jaką zrobiłem, to było zaczęcie się ruszać pomocnikami. Wracałem pomocnikami do obrony. Przy wyniku 4-2 zmieniłem taktykę obronną. No i zrobiłem comeback, no. Dobra, składzik rywala. Okej, 4-4-2, jest Marco Reus, Dembele na szpicy. Dziwny składzik, 4-4-2 formacja, to oznacza i Rapid w 1 jako oczywiście tutaj herb, to nigdy nie zwiastuje nic dobrego.
Nie, ten... <laughs> Ej, tak szczerze, ten lewy obrońca Espino? Lewy obrońca z Urugwaju z Rayo Vallecano. Kot straszny. Zola, Zoliński, ja pitole, 1-0. Kocham ten trik w tym roku. Jest absolutnie perfekcyjny. Kurde, ładnie. Zrobił mnie, no zrobił mnie, no przyznam, nabrałem się jak... O, gościu ma zwykłego Marcelo w ogóle, współczuję, też go mam. Po pierwsze, ten De Rossi jakoś mnie turbo nie zachwyca. Kurde, no. A po drugie mam takich pomocników, że... O, pięknie Pogba, że ten De Rossi nie jest po prostu lepszy. Kurde, no i ładnie wjechał, no nie wiedziałem, co zrobić. Super, super to zrobił. Za bardzo wyczekałem w tej akcji, za bardzo, wiecie, pasywnie podszedłem do tego typa. Jakbym za 12 KFP otworzył na dowolny inny event, to prawdopodobnie trafiłbym coś w miarę fajnego. A na pewno kilka kart z eventu bym trafił, ale toty to jednak toty, nie? To, że władujesz 12K, 18K, 30K FP, nie gwarantuje ci absolutnie nic. Miejmy nadzieję, że za FUT Champions może coś poleci, tylko to wymienne by było. Ja właśnie z jednej strony chciałem wymienną kartę, ale z drugiej strony nie do końca. Bo jak jest wymienna karta, to zawsze się patrzy na tą cenę. Jak spada, to na przykład się denerwuje, że o, spadł przecież cenowo, czemu go nie sprzedałem? Zola. Oj, Wikarek poleciał. No wiedziałem, że tego nie spieprzy, no po prostu już to czułem, jak mój obrońca się do niego przykleił. Dobra, zmiany, zmiany. Już 4-2 dzisiaj wróciłem raz, nie? Ciężko, ciężki meczyk, bo jakoś tak nie idzie po prostu, no. Te same zmiany co z Krzysztofem. Nice! Strzał z dupska, pięknie. 4-3. Nie, dobra, trzeba się... Panowie, pochylamy się. Kąt 45 stopni do monitora. Dobra. Tak z błędem, Antony bezbłędnie. Pięknie, 4-4. Znowu wracamy, panowie, z 4-2. Drugi meczyk na razie. Co to był za strzał? To była ni fineska, ni low driven. Lamine Yamal! Mamy to chyba. 5-4, panowie, comeback. Ale ciężkie dwa mecze to były, naprawdę. No z Krzysztofem i z tym typem, no i identyczny mecz w sumie, no. A kto to jest? Dobra, Courtois, Tah, Eder. 9-1 bilans, Bellingham, Shade, Rui Costa i Pina na ataku. I Rodrigo na ataku. Cristiano Ronaldo do Santos Aveiro oczywiście nie trafia. Jude fucking Bellingham! Łe, jak mnie wyłożył! Szapoba, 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 no to było przepiękne absolutnie. Aha. Cristiano Ronaldo, ja teraz krzyczeć nie będę. Fajny śmieć już marudny. Cristiano Ronaldo, ja teraz krzyczeć nie będę. Nie. <laughs> Nie.
Nie, Żoki wysłał. 4-1. Nie, no ten Van den Ven to jest taki spokój w obronie, on jest tak pieruńsko szybki, on jest... Nie, Van den Ven to jest najlepszy obrońca w grze chyba, dopóki Van Dijk Toty nie wyszedł. Dopóki Van Dijk Toty nie wyszedł. A, już nie musi być Cristiano, meczyk zaliczony z nim, fajnie. Chociaż nie grał źle, dobrze było. Chociaż wiecie co? Antony. Wierzę w ciebie, gościu, nie? No ty jesteś kotem, no. Pope, Tah, Cannavaro, Miley. Willock, Hall, Voldemort. Alex, ze mną grasz GG. Teraz pytanie, czy jesteś tak dobry, że już mówisz mi GG, czy ja jestem tak dobry i ty mówisz sobie GG. Ale z tym Baeną trochę żeś przesadził, chłopie, nie? No tu jest pojęcie o tej grze. Oj, nie ma. Pogba! 1-0! 1-0, panowie! Dobra, dobra akcja. To jest gol, to musiał być gol. Szkoda, że po moim błędzie, kurde, z tamtą akcją. Gordon, pokemoniasty widzę. Nice! 2-1. Jude 3-1! Ale wjechał. Mam wrażenie, że chyba pierwszy raz to powiem, ale naprawdę ktoś robi za dużo player locków. <laughs> Jak głupio by to nie brzmiało. Anthony! Ford 1! Wow, ale dzisiaj forma mutant, ty. Dawaj, Jude. Jude! O ja pitole! Lamine Yamal, co za piłka! Ja pierdolę! Wow! Jest dopiero 11 winów, jeszcze trochę trzeba będzie powalczyć. Wow! Ładny gol, fajnie to siadło, szacun. Oj, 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 Alex Baena, dobra, przepraszam cię stary, ale no ja wiem, ty wiesz 14-1, nie? No muszę już tutaj zagrać wolniej, wolniejszą piłkę. No to jest meczyk FUT Champions, przepraszam cię, jest też taka minuta, że to jest akceptowalne. To nie jest 70. minuta, nie? No co ja ci będę dawał radę, jak ty jesteś lepszy? No to po prostu był gdzieś tam, tak się ułożył mecz, że wygrałem. Dobra, skład rywala, 4-5-1 formacja, to już nie będzie łatwego meczu, nie? Antony, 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 ja już wiedziałem, jak klikam dwa razy kółko Antonym, ja byłem pewny, że to jest bramka. No przecież ten gościu jest jakimś kotem. Karny, nie, nie ma, ale spieprzyłem to, nie? Ale będzie bol. Ale piękny bol. No to Claudia Pina, to było fenomenalne. Niewykorzystane okazje lubią się mścić. Aj, Courtois, mogłem normalnie, teraz mogłem normalnie. Pina, będzie pas. Kurde, no i to jest idealny pas chyba, no. No to jest idealny pas, no. Kurde, no i drugi raz to samo. Minąłem Carrerasa, ale mu dałem z powrotem piłę.
Jest Anton, nie no on jest takim Ja nie wiem, czy to nie jest najlepsza ewolucja, jaką zrobiłem na razie, nie? Ten Anton jest pieprzonym kotem, po prostu jest pieprzonym kotem ten Antoniusz. Nie wiem, nie wiem. Antony Gold i to naprawdę teraz... A to jest Klaudia Pina, wjeżdża se w trzech i to dosłownie wjechała w trzech, bo on nawet nie poleciał koło mnie, on się wjebał dosłownie w trzech. Dobra, Antony identycznie gówniany gol co Pina i jest 1-1. O kurde, o kurde, o kurde, jaką lukę wynalazł ten mopogłowy. Antony, Antony, 6-3, kosmiczny jest. Patrzcie na tego Anthony'ego, 11 metr, gościu napieprza low driveny. Gullit, Rodri, Iniesta. O, i Wilson. Pierwszy mój mecz na Wilson przy bilansie takim, o. On wbija 13, tak pisał, okej. No to gdzieś tam może będzie wyrównany meczyk, zobaczymy. Jude 1-0, widły w okno. Wow. Ładnie, ładnie Iniesta wjechał w pięciu. No i strzelił. Co to za Iniesta jest? To jest zwykły czy ten? Nie, chyba zwykły, nie? Dobrze. Ale ten Pogba też jest takim ukrytym kotem w tym składzie. Lamine Yamal. Jest. Jest, ale go szczytałem, Boże, ale go szczytałem. A mnie kieruje Antony, Ewo. No patrz, co ten ziomek robi, no patrz na tego Anthony'ego, kurwa, mamy meczu 14? Jest, mamy meczu 14. Ja pitole. Jest meczyk o 14 winów. Penalty favor de Madrid, a my mamy meczyk o 14 zwycięstwo, panowie. Czy napiszemy historię, czy jednak tutaj gierka nas zaora totalnie? Okej, to jest dobry. Reijnders, Vidal, czyli Tiki-Taka w środku pola. Jest Lamine Yamal, jest Claudia Pina, Evo. Panowie, czy my to wygramy? Meczyk o 14, czy to będzie pierwszy raz, kiedy to zrobimy w historii? Już jedno podejście w tym roku było do meczu o 14 winów. Jest! Antony, Antony, Antony! Antony! Gol, gol niestety. Ale to fineskę miałeś po długim, gościu. Fineska po długim, to by była brama. Patrzcie na niego, patrzcie na niego, patrzcie na niego, patrzcie na niego.
Ej, a to co to było? Kurna. Gdzie poleciałeś tym Alvaro Carrerasem? Lamin? Yamal? Alexis? Antony! <laughs> On to ma, panowie, on to ma! 7 Antony! Robert Lewandowski 2K20, ustawianie się w ataku, nie? Ja nie wiem. Ale wylało, no, ale to jest meczyk o 14, ja to mam w dupie, tak szczerze. Może bym się przejął. Kurde. I strzelił, ładnie, ładnie, ładnie strzelił. Nie, no ale tapina to kocica jest, nie? Jak mnie Antony kieruje takiego tapina strasznie. Dobrze, Espino. Wow. Wow, co za mecz, nie? Co za mecz. Antony kontra Pina. <laughs> Messi 2-12 nie grał jak Antony w tym meczu. Dobra, ja już chyba wiem, na kogo daję fineskę na plusie. <laughs> Dwa gole różnicy, panowie, 5-3 to jest. Jest, kurde, 3 gole różnicy, te 3 gole różnicy, Antony 6 bramek w meczu o 14 winów. Mamy to, ej, mamy to chyba, kurde, mamy to chyba. Nie, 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 dałem mu. Jest, spieprzył to, on nie wiedział, że ja pójdę obrońcą, super. O, chyba koniec, kurde. Koniec marzeń. To mógł być clutch moment, czy tutaj zmieni się momentum w tym meczu? O kurde, nie, nie mów, że z nieba do piekła lecimy. Ja już widziałem takie mecze. Jaki czas? To trzeba być w stylu, panowie. No, to są te piłki piną. Idealny timing, nie? Ja nie mogę tego zatrzymać, wow. Szacun, no szacun, to jest idealne timingowo piłki. Ja nic nie mogę z tym zrobić. Gościu znalazł sposób na mnie. Niestety Klaudia Pina mnie niszczy. I kontra, i kontra, i kontra. Mamy to, ej, mamy to chyba, kurna, mamy to chyba. Z nieba do piekła. Gościu 4 razy to samo strzelił, a ja nic nie mogę zrobić z tymi Frenchami, bo są absolutnie perfekcyjnie u niego wytajmowane. Kosmos, no. Ale no zasłużenie, no gościu opanował schemat do perfekcji, go absolutnie powtarza. No czy jestem fanem tego? Oczywiście, że nie. Ale czy jestem w stanie wziąć tą porażkę na klatę? Niestety tak. Mimo że już się cieszyłem.
Za wcześnie, jak widać. Jeden i ten sam schemat się powtarzał. Nie, gościu po prostu znalazł sposób, plus on ma to opanowane. To nawet jakbym był skupiony, nic bym nie zrobił przy tych akcjach. Niewiele, no już naprawdę, to już było tak niewiele zabrakło. No gościu czasówę, no to jest normalne, no ja też bym tak zrobił, nie? No przykro, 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 bo miałem 3 bramki przewagi. Ale gościu, no co, no jednym i tym samym sposobem. Czyli piłki z pierwszej mnie po prostu pokonały. Za wysoko miałem zespół ustawiony. No ale to było to samo, czyli te piłki z trójkątem, te wypuszczanie. No pięknie to pograł, no. Błąd taktyczny wykonałem w tym meczu. Nie zmieniłem, nie wycofałem trochę zespołu, grałem ciągle swoje. Chciałem zrobić dojazd. Ten słupek pola Pogby. To był clutch moment w tym meczu. Ja mówiłem wam o tym, powiedziałem, jak to trafiłem. Clutch moment w meczu. Ale 13-2 i tak spoko. Zalewski zrobił 13-2, więc no wbiłem taki bilans jak Pros. Dobra, 3 razy 8 4 Team of the Week. Zapraszamy wszystkich na listę transferową, bo raczej tutaj nie liczymy na nic. Czy będzie jakaś karta Toty, bo na to liczymy. Ja znam odpowiedź, każdy zna odpowiedź, ale i tak będziemy się łudzić do samego końca. Jeżeli chodzi o to wszystko, bo paczki są dosyć konkretne. Weźmy te party bagi, potwierajmy, zobaczmy. Zakrzywienie czasu. Kogo my trafiamy? SPO, Niemcy, Marco? Premier League. O Boże, Gross? Pascal Gross to jest? Ta, Pascal Gross. A nie jest zły chyba traf. Panowie, nagrody. Kolejny party bag. Pomarzenia. Znowu zakrzywienie czasu. Time Warp. Jedlin. Nie. Kenny Lala. Okej, Kenny Lala, okej. Przygarniamy. Super. Pamiętajcie, taktyka na Instagramie. 5 tygodni z rzędu, minimum 12 winów. Nawet 2 razy 13 było, co jest absolutnym rekordem u mnie. Dobra, 10 razy 8 3 plus z nadziejami na kartę niebieską. Niestety nie. SPD, Włochy, Sandro Tonali na pierwszym, z Atletico Madryt. Podziękujmy, skipnijmy męsko. Oj, kończy mi się miejsce na liście transferowej. No nie, no dobra, no są, no jest potencjał, panowie. Czy my trafimy? Coś fajnego, 10 razy 8 4 plus po raz pierwszy. Jest inform, jest inny kolor, ale to nie ten. To Sofia lepsza niż Russo czy Pajor? Nie, nie powiedziałem tego, ale jest dobra Wilson. Co tu będzie fajnego? Co to jest? A, jakiś ziutek to tam skip w sumie. Dwa informy, fajnie. Nico Williams. Mega. Trochę walkoucików. Znowu z informem, no. Ale my tu przyszliśmy po coś niebieskiego, to jest Mapi Leon. Ech. Dobra, jak obstawiacie, czy będzie coś niebieskiego? Dwie paczki. 7 razy 8 5 plus i 5 razy 8 6. W sklepie nie ma nic fajnego, więc chyba nawet się nie łudzę na jakąś dogrywkę fajną. Zobaczmy. Panowie, 7 razy 8 5 plus, przedostatnia paczka za 13 zwycięstw, za trzecią najwyższą rangę FUT Champions.
Złoty walkout. Na podwójnym z Barceloną, dobijcie mi tą Bonmati. Dawajcie, dobijajcie, dobijajcie, śmiało. Nie, to będzie Mapi Leon pewnie. Nie, Robert Lewandowski. Gdzie ta taktyka? W przypiętej relacji. 5 razy 8, 6 plus, panowie. Ostatnia paczucha. Czy coś będzie fajnego? Niewieściutko. Na. Nie jest niewieściutko. Kurde, no. No niestety. Człowiek niby wiedział, ale i tak się łudził, nie? Człowiek niby wiedział i tak się łudził. Mapi Leon, Mapi Leon. Jest Paweł Dybala, szacuneczek. Dobra, nie były to jakieś... Nie no, takie zwykłe nagrody, nie? O, pik, zobaczmy, 8, 7 plus, 1, 4, a jednego dajmy se, panowie, jednego se dajmy. Zobaczmy, może akurat niebiesko, nie? W pierwszym. W drugim, nie. To może w czwartym? Ja, inform, ale przez chwilę się zastanawiałem, nie będzie ten inform. Dobra, a tu coś ciekawszego dostaliśmy? No, patrz, 10 monet, nie zawiedli mnie chłopcy. 2-3%. Dobra, otwórzmy sobie jedną, zobaczmy. No nie będzie niebiesko, no nie będzie, ja to skipuję. Szkoda, szkoda chyba jednak pońców na to. To jest 2,3%, jest show. Oj, są duplikaty, jest Kane, jest lewy. Nie, no ja już tego nie otwieram, chyba bez sensu. Zobaczmy ewolucję w takim razie. Pik ze złotą kartą 8, no dobra, otwórzmy se, dajmy sobie, tylko tutaj trzeba wziąć karty do magazynu. Tak jest, dajmy sobie, panowie, pik 5 z 10, 8, 5 plus. W paczkach dla ciebie. Proszę, Touti, błagam, jeden Touti, nie? Proszę. Uwaga. Nie, klikam trójkąt, niech się dzieje. Matej Jołek, Harder, Caicedo, McTominay, Oshitman, Rafinha, Mit. Kurde no. Dobrze, doczekałem się w końcu. Paczka 22. Paczka za 2,5 KFP, którą wybrał mi Ax Manito. No zobaczmy, czy warto ufać mu? Czy warto mu ufać? 2,5 KFP? Aż mi się nagranie wyłączyło. 150 zł, świstu gwizdu poszło w pizdu. To jest inform jeszcze. Nice.